Siema, tu Master Hyzio, witam was w dwieście osiemdziesiątym dziewiątym odcinku z Minecrafta. A w tym odcinku dla odmiany coś innego niż zawsze, czyli nie, nie seedy, nie inne pierdoły tam, tylko przejdziemy do trybu debugowania, który, żeby zrobić ten tryb debugowania, trzeba przytrzymać Alt, no i jednocześnie klikać w, ty-, w typ świata do momentu, aż znajdziemy tryb debugowania. No jeżeli mamy tryb, no to wtedy, pod, wtedy jest włączony tryb gry. No i piszę tak, że możesz patrzeć, ale nie dotykać. Tak więc lecimy. No i tak. Oto i te wszystkie bloki, jakie są dostępne, i to jest tak. Tryb świata ten został dodany w snapshocie czternaście W dwadzieścia sześć A, czyli sześć lat temu. I w tym typie świata dodano wszystkie bloki, jakie występują, no i ich wszystkie pozycje i warianty. No i też, jak mówiłem, nie możemy niszczyć tych bloków w ogóle. Nad nami też jest blok bariery. No i też, co ciekawe, proszę zobaczyć, tutaj jest tak jak ten piston jest ułożony, czyli ten tłok, ogień. Zresztą to jest wszystko we wszystkie, wszystkie kombinacje użyte. Aha, ale na potki to nie działa. <laughs> To jest tak. I dwieście sześćdziesiąt dziewięć. Jakieś dwieście, kwadrat dwieście sześćdziesiąt osiem na dwieście sześćdziesiąt osiem to jest. Czyli w chuj duży. No i o, właśnie tutaj ten. Ten czujnik skalk. No i też, co ciekawe, można się dostać do Netheru. Tak. Tak, szulkerowa skrzynia. Ja nie wiem, jakby to jest ułożone kolorami, czy co? Tu jest blok poleceń.
O, tam, tam jest właśnie ten, to wejście do Netheru, tak więc lecimy tam. No i chuj. Niestety próba dostania się do Netheru zakończyła się fiaskiem. Tak więc... No nie wiem. O. Co? O! Jesteśmy w Endzie. No i też proszę kurwa zobaczyć, tego by się nikt nie spodziewał. Że akurat trzeba będzie ze smokiem Endu będzie walczyć, ale dobra. W Endzie też ujrzymy to samo co w normalnym świecie. Czyli sadzonki, nie sadzonki, sadzonki i tak dalej. No i mi się wydaje, że chyba w Netherze tak samo będzie. Tak więc no... Oto, oto to wszystko, co się prezentuje w pełnej okazałości. Czyli wielkie w chuj wielkie. No i to raczej będzie wszystko. Tak więc no. Więc to było tyle. No to nara.